Siemanko widzowie, z tej strony Staś Roblox. Ze mną jest gość specjalny, to jest Arbuzik Polska. I tutaj właśnie będziemy grać Twórz Awatar. Ok? Trochę mnie leguje, ale ok. Dobra. Co ja mogę być? Dobra. Q, D, E, F, R, O, G. Kurde, nie to! Jaki frog? F, Jezu. F, R, O, G. Frog. Chyba zaba, nie wiem, nie pamiętam. Co? Nie! Czekaj. O! Co ja jestem? Zabą? Co ja jestem? Jakąś pupką? Dobra. Dobra, czekajcie widzowie! Dobra, czekajcie! Jestem jakąś czarną zabą! O! A! Ry, ry, ry! Ry, ry, ry! Ry, ry! Dobra, lecimy z tym koksem! O, Arbuzik Polska jest mięsem. Co to kurde jest? Ila? Inną zabę, nie tą! Co to kurde jest? Co to za zaba? Nie ta! Czy to dla was to jest zaba? Chyba nie. Czekajcie. O, Arbuzik Polska się zamienia w tego. Aha. Dobra, coś innego. Czekajcie. A, wiem. P, O, L, A, N, D. Polska! Polska Białopolska. Co? Co? Co jaka Polska Białopolska? Co ja gadam? Dobra, lecimy! Lecimy! O, idzie Polska! Pan Polska, chodź tu! Chodź tu, Polska! Co mnie to interesuje? Cicho bądź. Siema! Siema! O, skaczę właśnie, właśnie skaczę. Panie Arbuziku Polsko! Co ty masz tu? Nie wiem, co ja chcę powiedzieć. Dobra, nieważne! Głupoty. O! Ej, czy to jest Steve? Ej, panie Steve'ie! Panie Nubku chyba! Pan Nubek z Minecrafta! Panie Nubku, co ty robisz? Powiedz tu! To mi... Jew? What? Co? Napisałem mu co? Okej, czekaj. Co? What the? Co on pisze? Okej. Panie, Arbuzik Polska, wyglądasz jak German Polska. Między Polska raczej. Co ja gadam? Co to kurde jest? O, skaczę zaś.
Co to jest? To są... Dobra. Sobie napiszę Kanada. Nie ma co. Czekaj. Nie Kanada, tylko Canada. Ty, a, Kanada. Tak. Wo, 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 co jest? O! Jak ja wyglądam? A, wyglądam za... Panie Polsko, kim jest? Który to arbuzik Polska? Musicie się zastanowić, widzowie, który to arbuzik z Polska? Na pewno on skacze. Widzicie to? Który to arbuzik Polska? Ten? A, ten! Siema arbuzik Polska! Siemanko ludki! Co? Co ja gadam? Jakie siemanko ludki? Co zaś? Jakie 8 strojów? Co to 8 strojów? Czekaj, nie. U, S, A, USA. Okej. Halo. Wo, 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 wo. Co jest? Co jest? Jak... O! Łeb amerykański. Ujoj. Uniocik. Cinciał. Co ja gadam? Jestem jakimś... Kim ja jestem, że tak gadam? Cincią, ciuncią, o ciuncią, ciunciu, ciunciu. Co to kurde jest? Dobra, arbuzik Polska, chodź za mną. Lecimy. O. Dobra, stoimy. O, jest arbuz. Ej, co ty robisz, ty piero? Ty piero. Idź. Idź. Wiem, w co? Idź. Napiszę jej idź. Kurde, dajcie mi napisać idź. Idź. I, D, Z. Idź. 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 Czekaj. Jotka? Nie. A, U, S, T, R, I, A. Austria. Austria. Tak! Austria! Wow. Kim ja kurde jestem? Kim ja kurde jestem? Jakimś typem! Ubranym w nie wiem w co. Kombinezon! Co ja gadam kurde? Jaki kombinezon? Kombinezon ma na górze. Nie wiem gdzie ma. Aha, dupa z niego. Ile? 6 minut! Jeszcze kilka minut i będzie koniec odcinka, serio. Okej, dobra. No kurde, co jest? Panie Arbuzik Polsko. Co my robimy?
A, nic? Okej. Czekaj. Ja wiem, co wpiszę. Klopsa. <laughs> Nie klopsa, jakiego klopsa? B, E, L, A, R, U, S. Belarus? Tak! A! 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 Co ja kurde wydaję z siebie? Jak ja wyglądam? Co? Okej, nie ma wymiaru. Nie ma... Nie wiem czego. Panie Arbuziku Polsko, powiedz coś do rzeczy. A ty idź sobie, bało, bało. Idź, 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 idź. Jezu. A to co? Bacon ubrany, nie wiem w co. Panie Arbuziku Polsko, zamień się w kogoś. Dobry ziom. Dobra, Arbuzik Polska zamienia się, zobaczmy kogo. I w kogo się zamienia? A, w Kanadę. Czemu on jest zielony jak ogórek? Panie Polsko, czemu jesteś zielony? A, przepraszam. Przecież ty jesteś arbuzikiem, to powinieneś mieć taki kolor. O, co ja robię? A tam jakaś typiara z flagą Niemiec idzie. Dobra. Dobra, jeszcze kilka minutek i będzie koniec odcinka. Dobra, co my robimy? Halo, idziemy. Idziemy co ja gadam? O! Co to? Najlepsi współtwórcy. I co to jest? Aha, dobra. To są donaty. Ile? 300 800 tysięcy? Powaliło ich? Chyba ich powaliło. Że on... Kurde, co jest? O. <clears throat> Dobra. Panie Arbuziku Polsko. Mam pierwsze pytanie. Czemu? Czemu ty jesteś... Czemu ty masz okulary, jak wcześniej nie... Ja jak byłem Kanadą, to nie miałem. I jesteś zielony jak ogórek. Jak arbuzik. A, okej. Dobra, no kurde! Zaś mnie! Dobra. Panie! Panie! Sranie! Sranie ci! P, O... No nie, jakie? Belarus Pol. <laughs> Jakie Belarus Pol? P, O, L, A, N, D. Poland, czyli Polska. Halo? O, o. Polska górą! Polska górą! Polska górą! Jump. Okej, nie zwracam na to uwagi.
E, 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 e. O! Okej. Dobra. Z tej strony cześć.